No na przykład wirusem HPV. Wirus HPV to jest jedna z najczęstszych infekcji przenoszonych drogą płciową i jednocześnie jedną z najbardziej niebezpiecznych, ponieważ w tej chwili odkryliśmy ponad 200 typów wirusa HPV.
No właśnie.
Większość z nich to są wirusy, które powodują brodawki, ale nie powodują raka. Natomiast 15-16 z nich, w tej chwili mówi się, że nawet do ponad 20, w te nowe odkrycia, że to są wirusy wysokoonkogenne, czyli takie, które mają zdolność wnikania do komórek nabłonka, czy to jest nabłonek dróg rodnych, czy nabłonek jamy ustnej, to nie ma znaczenia, bo one mają taki sam tropizm, czyli taką chęć przyłączenia się do tych nabłonków i w jamie ustnej, i w okolicach płciowych. I w 2008 roku przyznano Nagrodę Nobla za odkrycie, że ten wirus powoduje raka szyjki macicy, a konkretnie wirus HPV 16, 18 i tam jeszcze kilkanaście innych typów, które są wysoko onkogenne. Potem kolejne badania pokazały, że nie tylko rak szyjki, ale również rak trzonu macicy w 50%, rak sromu w 60-70%, rak pochwy w 70-80%, rak penisa w ponad 90%, rak odbytu w ponad 80%. To i raki na przykład języka, policzków, wargi też są powodowane przez wirus HPV.
A